Uwaga widzowie, zostawiamy dzisiaj łapeczki w górę, ponieważ jesteśmy razem z Alkiem, Diamond i ze SmileSlow. Drodzy widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję na tym kanale, ponieważ wbijamy dwieście tysięcy subskrypcji. A w dzisiejszym odcinku przy... musimy zbudować piękną bazę, żeby ochronić się przed tsunami. Uwaga, uwaga, miłości! O, o, problem, panowie, jak myślicie, uda nam się zbudować tą bazę? Uda?
No pewnie, że się uda.
O, o, o nie!
Matruner.
Za SmileSlow zawładnęła miłość!
Hej.
O nie! Ale chowajmy się!
Miłości moja.
Chowajmy się!
Ma matruner?
O, o, biegnie tutaj do nas! Uważaj, ono cię dopadł!
Mydełko twa.
O, o, chłopaków dopadła miłość!
Matruner.
Drodzy widzowie, szybko subskrybujcie oraz łapki w górę, ponieważ mnie złapią!
Miłości nie dość.
Do, lecimy, panowie, budujmy bazę!
Chodź, przytulimy cię.
Sufit jak najwyżej się da, bo to będzie gigantyczne tsunami.
E!
Wow, co tu się pojawiło?
Co to ma być?
O, chłopie!
Chłopaki, to jest baza w kształcie serduszka.
Undo!
Podlećcie do góry.
Jak on to zrobił? Ej, patrzcie!
Undo!
Baza w kształcie serca! Wow, ale to fajnie wygląda!
Ej, nie dokończyłem! Miało być piękne serduszko, nie dokończyłem.
No nieźle. Jeszcze troszeczkę zabrakło. Jak to z góry się
Dobra, to ja to
O.
prezentuje.
cofnę.
Dodajcie środek.
O!
Ej, ej, no dawaj.
Czekajcie, musimy dodać środek.
A, wypełnia, wypełnia.
Pięknie to ma wyglądać, patrzcie.
Uwaga, zaraz się pojawi. Oni to są magicy.
O.
Dzisiaj będzie dużo. Jakie, jakie piękne serduszko. Wy możecie też dać takie serduszko w komentarzu albo lajkacza zostawić w postaci serca. Pamiętajcie o łapeczce. No i też o subskrypcji. Subskrypcja jest taka czerwona jak serduszko czerwone, więc kliknijcie, wbijamy pół miliona.
Dokładnie. Tak jest.
Dużo miłości będzie. Zobaczymy, ile tej miłości będzie w subskrypcjach.
Kto nas kocha, zostawia subika.
<laughs> Nie? Dobra. Uwaga, dawaj, dawaj to serce do góry.
Dawaj teraz.
Zobaczmy, co tu się pojawi. Za trzy, dwa...
Oj.
Co wy zrobiliście? Co to jest? <laughs> Coś mu się po pomyliło.
<laughs>
<laughs> Dawaj serce do góry, chłopie.
Chłopaki, e...
Wywalaj bazę.
Dawaj,
Zobaczymy, co tu
Czekaj, naprawić
lecisz
się stanie.
muszę.
do góry.
Patrzcie, jak on leci. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Co tu się wydarzyło?
Co jest?
Pojawiło się. Tak jest. Baza z gigantycznego serca.
Ej, to wygląda teraz kozacko.
Woohoo! No, przepięknie.
I to jest piękne, widzowie.
O.
Dobra, zacznijmy dalej budować i się przygotować przed tsunami.
Ej, wy, wy, brakuje tylko... Brak tu, brakuje tylko czegoś takiego. O, teraz będzie tu pięknie.
Co brakuje? A ten dalej nawala tymi miksturkami.
O, zobacz jak tu pięknie.
Przestań! Co to się
Zobaczcie
A to są
robi?
tutaj.
płatki róż takie.
Wow.
A, płatki.
Mmm, romantiko.
Uuu. Mm, chłopacy, ale tu pięknie.
Pyk, pyk, zobacz.
Mrr. Nie żartowałem. Dobra, weźmy się skupmy. Dawaj, go, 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 go.
Majslo.
Zalejmy to jeszcze lawą, żeby było bardziej gorąco. Albo wodą, żeby nas ostudziło. Żebyśmy byli normalni. Dobra, dajemy wodę, dajemy albo lawę.
Woda?
Nie wiem, co wybieramy, lawę czy wodę?
Woda, woda.
Woda? Woda?
Ja bym chciał zrobić takie
No.
No to woda, dawaj, wylewamy wodę.
wybuchowe wejście, to może ten...
Panowie, to co?
Albo...
Albo bym wylał mleko.
Wybieramy wodę.
O, to byłby dobry plan.
Mleko? Ale w jaki
Mleko.
Mleko?
sposób?
A, nie da rady. Cały czas mi pokazuje, że mam pić. A, niestety mleka nie da rady wylać.
Panowie.
Hmm, ale bym chętnie tak zrobił.
Mmm, dzień dobry. Elo.
Dobrze, to weźmy, wylejmy może lawę?
Ja tu wyleję, o, proszę bardzo, coś takiego.
<laughs> Będzie jeszcze gorąco. Czekaj. Dobra, leję lawę. Ło, czujecie to, chłopacy? To jest dopiero gorąco.
Chłopaki, ale się ciepło robi.
<laughs> A ten, co nawala, ta ciepło się robi.
Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, te bąbelki.
A zobaczmy, z której strony to przyjdzie to tsunami. Ej, zaraz, widzę jakąś dziwną wodę. Co to są serduszka?
Co?
Co,
Patrzcie,
Gdzie?
gdzie, gdzie, gdzie?
chłopacy, tu są jakieś serduszka.
Co?
O,
E,
O, o.
to jest woda serc.
faktycznie.
Wow, jak to wygląda.
Faktycznie, i to różowe.
Jak słodziutko.
Ej, chłopaki, wciąga mnie, wciąga mnie, pomocy!
Co cię
Co się dzieje?
Ratunku, a,
wciąga?
<laughs> Alka wciąga. Alek, wypływaj.
miłość mnie wciąga.
Miłość. Właśnie takie tsunami miłości, takich serc do nas
Elo.
Elo.
przypłynie. Musimy uważać, aby nie paść, żeby to nas tak nie zalało, bo to tsunami jest bardzo mocne. Dobra, chłopacy, skupmy się i lećmy do naszej tajnej bazy. Zróbmy tutaj jakieś zabezpieczenia, żeby się przed tym uchronić, bo to tsunami będzie wielkie.
Tylko jest problem.
Dawajcie, wylewamy lawę.
Musi, musimy jakoś wejść do tego, nie?
No, cokolwiek. No, weźmy może jakoś to wysoko zbudujmy, albo drabinki, cokolwiek, jakieś zabezpieczenia.
Eee, dwadzieścia. Czekaj i...
Może bloki dookoła. Ej, postawiłbyś taki murek? Może z cegieł? Są takie cegły.
Mułek.
No, mułek. <laughs> Mułek.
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 Ej, ja bym rozstawił romantyczne świece, patrzcie tutaj.
Mułek. Jakie świece? No nie, to będzie jeszcze gorące, nie wytrzymam tej temperatury.
Zium. Patrzcie, jak romantycznie się robi.
Temperatury miłości. <laughs> Dobra, ej, koledzy, skupmy się.
Ej, chłopaki, bo
O.
Weź, wybuduj murek.
musimy chyba zaprosić nasze dziewczyny na
Matruner, co tam
Elo.
odcinek.
robisz? Ej, pa, ej, czekaj, patrz na matrunera. Chłop ma takie spodnie czerwone. <laughs> Co jest? Widzisz to?
Ua, no widzę, widzę.
Uuu, wow.
Ej, w jaki sposób? Czemu ja mam czerwone spodnie?
To ja, co ja tutaj widzę? No my widzimy u ciebie czerwone ubranie, serio.
Hmm. A faktycznie.
No lol, patrz.
Hmm.
Dobra, to ja stąd idę, papa.
Piękne.
<laughs> Ej, <laughs>
Chodź, Alek, nie
Nie,
chodź tu, Alek.
uciekaj. Chodź tu.
pomocy!
Alek, chodź tu, chodź tu.
Masz tutaj, o, patrz.
Ratunku!
Masz tu miksturką na głowę.
Dobra, ej, weźmy się skupmy serio, poważnie już, bo, bo zaraz to przyjdzie, no.
Ty, ale musimy tu jakoś drabinkami.
Zróbmy murek z cegieł, to nam, nas uchroni, to musi jakoś rozbić tą, tą miłość. Ja już nie chcę miłości, za dużo jest jej.
Mur. Budujemy
To jest
Chcesz się, chcesz się
mur.
bardzo dużo.
pozbyć miłości? Dobra, to stawiam T N T.
<laughs> O nie, co ty robisz? Ej, a T N T?
Trze- trzeba
<laughs>
Nie, nie!
<laughs> pozbyć się tej miłości.
Nie, bu! O, ale walło. Ej, a co jakby zrobić murek z T N T? Robimy to?
Dobra, dawajcie, robimy.
Dobra, ale nie tak blisko lawy, nie, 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 bo to się wysadzi, musisz przed lawą. Tak w
Murek
Okej, przed lawą.
sensie trzy bloki dalej.
z T N T to myślę, że to nie jest dobry pomysł, ty.
A ty robimy, ale z dalej od lawy, bo się podpali, uważajcie. No, z tej strony musimy.
No, ja jestem, ja jestem ostrożny bardzo.
Tyle miłości ja jeszcze nie miałem normalnie.
Dlatego trzeba trochę więcej ekstremalności postawić.
Ekstremalność, miłość. Dobra, dajemy dookoła T N T.
Trochę pikanterii.
No super, pięknie. Ej, zobaczcie.
Trochę pikanterii.
Zobaczcie, lawa i te pochodnie.
Szczypta pikanterii.
Czemu tu wszystko jest czerwone? Nawet T N T jest czerwone. Wszystko jest z miłości.
Ej, dobrze, dobrze nam poszło.
<laughs> Dobrze, że nie jestem ja czerwony. Ej, a jest czerwone ubranie?
O, fajnie, patrzcie, jak to się blisko pali T N T.
Ty, co jest czerwone? Buty kolcze, czerwone róże, czerwień.
<laughs>
Co to jest? Czerwone. Chce ktoś, chce ktoś barszcz czerwony?
Zaraz T... Zaraz T N T się podpali.
<laughs> Lubicie może barszcz?
Barszcz jeszcze, ja uwielbiam z łóżkami.
Chodź tutaj, barszczyk ci dam. Chodź tu, amciu.
Ej, T N T
O!
Ej, co wy robicie?
poszło! O, o!
Nie!
To się podpaliło!
<laughs>
Co ty robisz? Oszaleliście!
Nie, nasze
Ale to się...
Nie wierzę.
serducho!
To, ale się odnowi!
Nie, tylko nie to. To co wy zrobiliście? Dlaczego?
O, jedno T N T przetrwało, proszę bardzo.
Czemu?
No, ktoś mądry kazał T N T koło lawy, no.
Jakie nieogarnięte goście, masakra, co wyście narobili?
Nasze serduszko jest teraz w opłakanym stanie, ale
Nie.
To ja, ja je naprawię, chłopaki.
spokojnie, my je naprawimy.
Co wy zrobiliście?
O!
Nie wytrzymię, nie.
Alek!
Naprawiłem serduszko.
Nie. Zbyt dużo miłości. Koledzy oszaleli od miłości.
<laughs>
<laughs> Ej, im odbiło.
Dobra, czekaj, w górę.
Naprawiaj to, robotniku.
Co, co, co tu się dzieje? Patrz, ile bloków spadło.
Co ty robisz? Lawę do góry? Ej,
O, o.
Ojoj.
ściana z lawy, patrzcie. Lol, jakie dobre.
Ej, to nie miało tak wyglądać.
Ej, robimy taką ścianę z lawy? Zostaw ją.
<laughs> Co to?
Ciekawe to będzie.
Ej, te serduszko jakoś dziwnie wygląda, ale...
Ej, zostało jakoś o, to zrobione, dobra.
<laughs>
A teraz dookoła weźmy to naprawmy.
Ono pęka, widzowie, ono pęka. Lepszył tą bazę, patrzcie chłopaki.
Menty czy coś. Co chcesz ulepszyć, Alek?
Eee,
Jaki
Ja też
patrz,
masz plan?
ulepszam.
patrz na bazę, patrz na bazę, trzy, dwa, jeden i...
Ten, co tam drzewa jakieś daje. Co zrobiłeś?
O.
Ej, zaraz, nie, nie rób tego, Alek, oszalałeś!
Pyk.
Nie!
Wszystko teraz wysadzę, buchacha.
Całą, całą bazę. O, jak ty to zrobiłeś?
Nie no, żartowałem. Beka, ha.
Ej, on dał to z T N T, wszystko było z T N T. Jeden płomyczek i by to wybuchło się, no. Alek, ogarnij, ty pranksterze mały.
No przepraszam, no nie chciałem, no.
Dobrze, dajmy teraz sobie najlepsze itemy, jakieś diamentowe. Szkoda, że nie ma czerwonych. Mm. A są jakieś serca? Czy ja wpiszę serce? Nie ma. A szkoda, jakbym były, to bym tutaj włożył serduszko.
A widzieliście moje palmy, które zbudowałem tutaj eleganckie?
<laughs> Dajemy sobie tutaj to diamentowe.
Panowie, zobaczcie.
Pokaż, po,
No, a Matruner robi jakieś palmy tam.
Cyk.
pokaż swoją palmę.
Ej, czemu nie mogę tego kopiować?
Ba
Lol, nie mogę. Aha, mogę, czekaj, stay, dobra. Chciałem to bardziej. Weźcie, dajcie jakieś tu itemy.
Ale no fajne palmy.
Alek, chodźcie tutaj. Ten jakieś palmy daje.
Proszę bardzo. Cyk, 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 cyk,
Serio?
Czekaj, bo ja
Po co ty dajesz
cyk, cyk.
podziwiam palmy jego.
palmy koło lawy? Czy ty chcesz się koło nich opalać? <laughs> Nie no, no, weźcie się w garść. Dawajcie do góry, chodźcie, czekaj, ja tutaj wpiszę bum, o, wstepnąłem. Haha, jesteś.
O, pięknie.
Dobra, matruner,
Ale magik.
Co?
dawaj, musimy skrzynki jakieś tutaj lepsze mieć. Jesteśmy bardzo wysoko, zobaczcie. Nasza baza jest długa, długie serce, które prowadzi też na dół. Oczywiście tam na dole mamy skrytkę, jak sobie zejdziemy. Akurat spadam. O, to fajnie wyglądało, lol. No, tutaj są drzwi, ale z dziurą, zaraz, takie drzwi nie mogą być. Muszą być bardzo szczelne, zmieńmy je. Ktoś postawił złe drzwi.
O, proszę bardzo. Na tsunami najlepsze będą łódki.
Daję świerkowe drzwi.
O, ej, a
Ej,
Łódki?
spróbuj.
właśnie, popłyńmy sobie tsunami.
Ej, właśnie, łódką musimy spróbować.
O, to dajcie łódkę, no. Ja zrobię jeszcze nam jakieś tajne pomieszczenie, może na dole, taki bunkier, to by było dobre, co? Bunkier jakiś zrobimy?
I tam będziemy wszyscy się miłowali.
Ej, w razie W to bunkier tu postawię, taki bardziej zakopany.
Dobra.
Będziemy mogli się po prostu podkopać albo być.
Deszcz miłości pada!
Co to jest? Serio deszcz? <laughs>
Weather clear.
Tak.
Dobra, weźmy sobie z tej strony jeszcze postawmy taki ala malutki bunkier, gdzie byśmy mogli się na dole schować, patrzcie. O, tutaj nam wybuduję.
Majslo, łap mnie, łap mnie.
Pod ziemią się schowamy, w razie jak nas zaleje, to pod ziemię pójdziemy. <laughs> Zobaczymy, czy to się uda w ogóle. No, sprawdzimy. Ciekawe to będzie, oglądajcie do samego końca. Dobra, okej, zrobiłem nam bunkier, zakryję go i dam, wiesz co tutaj dam? Klapkę. Jak to się nazywa? Klapa? Tak, klapa. Żelazna klapa, czyli ta najlepsza, mocna. Daję klapę, o i będziemy mogli sobie wejść. Dam
A ja zrobię
Ej!
jeszcze do tego dźwignię.
nam kolegów, którzy będą tutaj chodzili,
Zamknąłeś mnie.
Czekaj.
pilnowali góry.
Dobra. Ej, czemu to nie działa? Halo? Marian? Marian, czemu to nie działa? O, da, działa.
Utknąłem na zawsze.
Chodź, Alek, chodź. Ale trzeba drabinkę trzeba dać. Drabinka, żeby, żeby tu mieć.
Ej, ciekawe, czy on zejdzie. Pa, patrzcie na...
Ej, żeby tu się wspiąć. Czekaj, czekaj, muszę dać z tej strony i dam drabinkę. Czy na ziemi da radę?
Ej, bałwana mamy, patrzcie.
Ej, nie da rady na ziemi. Ej, trzeba deskę dać. Myślałem, że na ziemi da radę, no.
Ej, mamy...
Kiedyś się dało.
Kolegę wam wysłałem z góry.
Dajemy z tej strony.
No właśnie po drabince schodzi.
Da, tutaj weźmy.
Patrz, kolega.
To co on robi? Ej, koledzy, zamknęliście mnie. <laughs> Ja daję
Ej, mamy
Patrz, kolega przyskoczył.
teraz tak.
bałwanków.
Drabinkę, pyk, pyk.
Ty, jak on zeskoczył?
A nie, da radę na ziemi, lol. Czemu wcześniej nie mogłem? A teraz da, iks de.
Ej, skubany, jak on to zeskoczył?
To.
A nie wiem, Water Skilla zrobił.
Ej, co wy tutaj bana... Co jest?
Ba- banan, banan.
Bałwany dajecie? Serio? Po co one nam... Banan.
Pa.
<laughs> Czekaj, wezmę sobie klapę.
Ty, on, on od upadku nie ginie, ty.
Jeszcze raz.
Ale jaja.
Serio, banan nie ga... Banan?
B- banan nie ginie.
<laughs> Ej, no weź, co ty robisz? Nie, za dużo ich! Oga... O, dobra, ogarnąłem.
Mamy przyjaciół.
Po co ich dajesz tutaj, no? Ale po co, na co? Weź się ogarnij. Jeju, jak ich teraz pokonać, co?
Oni spadają. Patrz.
Jak spadają? A z czego tu?
To są nasi przyjaciele, ja ich kocham.
Ej, weźcie ich ogarnijcie, serio, bo one nam nie pomogą, a miejsca nam tylko zabiorą.
Miłość.
One będą z
Nie.
Miłość.
śnieżkami nawalały w tsunami, jak będzie leciało.
Po co ty dajesz tyle bałwanów? Nie, no to miała być nasza baza, a nie bałwanów baza. My nie budujemy dla bałwanów. Niszcz to, wywalamy ich, nara. To ma być baza tylko dla nas trzech, a nie dla... Ja nie chcę reszty. A, jestem zazdrosny. A masz.
Ale ja chcę się dzielić naszą
<laughs>
Jestem zazdrosny o
bazą.
A, lecisz, lecisz.
bałwana. A masz ty bałwanie, leć tam, spadówa, to nie jest twoja baza.
Bananie.
To też nie jest twoja baza.
Jaki bananie.
A kysz. To twoja baza też nie jest. A kysz ty bananie.
SmileSlow nie jest wyrozumiały dla banana.
Ty jeden bananie, leć sobie. Patrz, co ten bałwan robi. Ty, patrz ten bałwana. Chłop się kręcił.
You see me rolling, the hating.
A, wyrzucił go. Eee, czemu bałwan fajnie się kręcił?
<laughs>
<laughs> Ja chcę tylko, żeby tutaj był czerwony kolor. Tylko czerwony kolor.
Ej, coś, coś jeszcze do tej skrzyneczki wkładamy?
Ej,
Ty.
O nie, jeszcze mi coś się ścięło, ty.
chłopaki, bo jakieś lagi mam.
Czemu mi jakieś lagi mam?
No, jakieś lagi dziwne są.
Ej, ścina mi się gra, Minecraft mi się ścina.
Nie wiem, są jakieś
Ej, to ja
Patrzcie.
dziwne lagi.
łódkę biorę.
Turbo dziwne lagi.
Ej, co się dzieje? Ej, słyszę jakieś trzęsienie ziemi.
Hmm. O, o!
Co jest grane?
Co to leci?
Koledzy, co tu się zbliża? O nie, to wielkie tsunami miłości, serc. O, o.
E, co to wielkie tsunami? O nie, to są miłości.
Patrzcie, jakie gigantyczne, jakie długie i szerokie.
Alek, płyń w drugą stronę, uciekamy!
Płynę, płynę do tsunami.
Patrzcie. Co wy robicie?
Znów uciekamy przed tsunami!
Płynę tam.
Co wy robicie?
A!
Czekaj, płynę tam.
Nie, ja nie wytrzymam. Ja tu współpracuję z jakimiś
Patrz, na murek wylądował.
Ja dopłynę tam, chłopaki.
tardami, nie. <laughs> Nie, nie płyńcie tam, oszaleliście?
Co jest?
<laughs> Ej, jak tu się ścina w ogóle.
Survival mamy?
Będę, ej, będę surfował na tym.
Tsunami miłości nadchodzi, wielkich serc, ale jakie piękne, takie ładne.
Ej, panowie, mamy problem.
Podoba mi się. No, co?
Mamy
Co jest?
Chłopaki,
survival.
No, o nie, survival już jest!
zderzam się.
O, o, widzowie, już nie gramy na creative, tylko survival.
Ej, bo wpływam, wpływam do wody.
Więc tylko przeżycie na survivalu. Teraz zakładam już najlepsze rzeczy swoje, daję. Jeszcze brakuje złotego jabłuszka. Macie złote jabłka? O, nie mamy.
Nie mamy nic do jedzenia.
Bedrocka mamy, lol.
O kurczę, a
A.
O nie, właśnie do jedzenia nic nie mamy.
ja powiem ci...
Macie złote jabłka czy coś?
O, o,
Ej, wchłonęło mnie.
O nie, wpiszcie szybko creative'a i weź złote jabłka z creative'a, bo tak nie padniemy, no.
problem. Nie da rady, próbowałem.
O nie, już nie da rady, no to mamy problem. O, o.
Ej, dobra, szybko jak na samą górę i musimy się wdrapać na samą górę.
Ja nie skoczę tam.
O, ile tu bałwanów.
Ja już jestem u góry, a wy <laughs> na dole. To tsunami nadchodzi, ale zaraz to tsunami jest wyższe niż nasze długie serce.
O, o.
To może nas zalać. No to mamy problem. Ja, nadchodzi.
Ej, to w takim razie mamy jakieś bloki w, w skrzynce?
Ale piękne takie, przepięknuj się. No, mamy.
To dawaj, szybko buduj się do góry, musimy robić do góry jak najwyżej, najszybciej.
O, już Matruner się spina, idzie, <laughs> patrz.
Elo, elo. A ale Alek jest w tym.
Ale się ścina. Chodź, Matruner.
Alka już tsunami zabrało.
Chodź, chodź.
Gdzie ty jesteś, Alek?
Dawaj, dawaj, chodź. <laughs>
Znów uciekamy przed tsunami.
Chciałem go złapać, rzuciłem go. <laughs> O, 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 patrz jak się ścina, lol, co się dzieje?
O! No, zostaw, zostaw.
Ej, chłopaki, ja płynę pod tsunami.
Gdzie ty płyniesz, ale gdzie ty jesteś?
Patrzcie na mnie! Jestem tu!
Gdzie on jest?
Patrzcie na, na czubek tsunami, patrzcie!
Gdzie ty jesteś? Gdzie?
Jestem.
<laughs> Co jest?
Tu.
Alek tam płynie! Ej, patrz, Alek tam płynie.
Płynę.
Gdzie jesteś?
Jestem!
Gdzie jesteś, Alek?
Na górze!
<laughs> Ja już patrzę.
Tutaj, nad wami!
Alek pływa nad tsunami, ty nie wytrzymię.
Mam łódkę! Mam łódkę!
Co on robi? Ej, co ty mi robisz? Chłopiec Bedrocka próbuje zauwięzić!
<laughs>
<laughs> No, prawie mnie uwięził.
Ej, wypłynę do was!
Kurde, prawie.
Lecę do was!
Patrz, on
Lecę!
Buduj się do góry.
płynie.
Gdzie on jest?
<laughs> Leci na łódce.
O!
O...
<laughs> On,
Gdzie on jest?
Poleciałem!
on przyleciał na łódce, jak to wyglądało, jak helikopter jakiś.
Ja też chcę to spróbować, ty, czekaj.
Ej, dawajcie chłopaki na łódkę. To będzie nasze przeżycie, dawajcie na łódkę.
Ej, bo zalewa nas!
Dawaj na łódkę, bracie, chodź. Ej, ma,
O, o!
Smajslow, weź mnie ze sobą!
matruner.
Czekaj, bo mogę nie zdążyć.
Co on robi? Patrz, się buduje do góry. Na łódkę wsiadł.
Ej, bo nie sięgam skrzynki!
Wytrzymam, czekaj, płynę, płynę, płynę. Dobra,
Ej, do
<laughs> Co
płyniemy.
skrzynki płyń!
tam się dzieje?
Płyń do skrzynki, bo nie mam zbroi!
A, dobra. <laughs> Płynę, płynę.
Wow!
Szybko.
Wow!
No, dobra, zsuwamy, patrz.
Ej, dobra, jestem.
Czekaj, już klikam. O!
Wyciągaj, wyciągaj, wyciągaj te rzeczy.
Wyciągnąłem! <laughs> Mam.
O nie, ale tsunami wielkie idzie.
Ej, jestem na łódce, panowie, na tsunami.
Walnie nas zaraz. Będzie uderzenie za trzy.
Ej, surfuję sobie.
Widzowie, pamiętajcie o łapeczce w górze, łapeczka w górę, kliknijcie, kto zdąży kliknąć, zanim walnie nas tsunami.
Wow!
I trzy, dwa, jeden.
Pyk.
Bum, jesteśmy.
I bum!
Uwaga, i zaraz co teraz się stanie? Wpływamy? Płyniemy? Tak, płyniemy. Nie,
O nie!
O nie!
nie, łódkę nam z... Aaaa!
Łódkę mi zabrało!
Jestem pod tsunami. Łódkę nam zniszczyło.
Ej, co się dzieje ze mną? Czekaj.
Tsunami zniszczyło łódkę, czaisz?
Ej, zablokowałem
Walnęło ją.
Ej,
się jakoś.
Ale tu piękne są serca.
chłopaki, do góry płyńcie!
Wow. Ej, zbliżej jeszcze to ładniej wygląda.
O, do dołu mnie ciągnie.
Uuu. O nie, buje mnie tsunami.
Ej, bo się topi.
Okej. Co jest? Cały świat zamienił się w tsunami serc. O
Wpływaj
O, o.
lol.
do mnie.
Ale to wygląda.
Dobra, ja zawijam stąd, ja zawijam stąd.
Macie łódkę?
Nie, nie, nie.
Masz łódkę. Daj, płyniemy, podaj, dawaj płyniemy po tym.
Mam łódkę.
No dawaj, dawaj, płyniemy. Uuu, po sercach!
Dobra, i płyniemy.
Uhu! Ale to fajnie wygląda.
Ty, ale jak... Czy wy jesteście na samej górze?
Tak, jesteśmy na samej górze, płyń do
Tak, na samej górze. Pływamy pod, pod
O nie, a ja spadłem na sam
nas.
tsunami.
dół.
Ej.
Ej, to płyniemy do Matrunera, czekaj, patrz.
Gdzie chcesz wypłynąć?
Driftem.
Nie, nie płyń tam, bo nas wywalisz na dół.
Tutaj. Wypłyniemy stąd.
Nie! Co jest?
Ej, ja chcę być
Uuu!
O.
zobaczyć coś na górze, tu jest ciemno.
Bum!
Uciekamy.
Ej, co jest? My latamy?
Uciekamy.
<laughs> Co tu się dzieje, nie? To jest śmieszny odcinek.
Ja wypływam stąd.
A, wywalaj stąd, a kysz, a kysz.
Nie mogę, utknąłem.
<laughs> Co ty robisz z głową? Chłop, co dostał kręciołka, ty.
<laughs>
O nie!
Ja nie wiem, my się kręcimy, chłopie, w jakimś stawiku.
Ja wpływam na sam górę.
W tym, w boczku, nie w boczku, jak to się mówi, jeziorku, nie, nie jeziorku.
To jest bajorko.
Jak bajorko.
W
A tam
Nie, dobra.
brodziku.
jesteście, to idę do was.
Dobra, idę stąd, spaduwa. Nie, trzeba uciekać, bo to nas zaraz zaleje ponownie.
Elo.
Biegnij, Smile, biegnij.
Szybko uciekamy.
Do wody.
Zwiewamy jak najszybciej się da.
Dobra widzowie, jak widzicie, nie udało nam się przetrwać tak jakby w bazie, słuchajcie, zbudowanego serducha, ale wy możecie mieć wielkie serducho i zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na naszych kanałach. Zapraszamy do wszystkich, do SmileSlow, do Matrunera, do Alka Diamond. O! Jeszcze woda zaczęła tutaj lecieć, no, deszcz zaczął padać.
To z tego tsunami cieknie.
No chyba tak. Dobra, drodzy widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję na naszych kanałach. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się gorąco, pa pa!